Witam wszystkich cieplutko, Daniel z tej strony. Dzisiaj mam dla was gameplay idealnej, drużynowej, w cudzysłowie taktycznej gry. Bardzo byłem zadowolony z naszej gry, to była pierwsza gra na streamie, ładnie ją ugraliśmy. Tutaj jakby szerszego komentarza nie trzeba, po prostu życzę wam miłego oglądania. Dobra, cofnij się, na początku wszyscy żeśmy padli od jednego nalotu. A mój nalot mnie zabił.
No ale tam byłeś pod...
Ale trudno bywa, po tym jak wyszliśmy z gułagu, idealny regain i prosto po zwycięstwo. Tak czy inaczej, jeżeli podobają się wam moje filmy, zostawcie tą łapeczkę w górę, może jakiś komentarz, może macie sugestie na inne filmy, no i też serdecznie was zapraszam na live streamy, które są właśnie na tym kanale YouTube. Teraz bez zbędnego gadania, sorry, miłego oglądania.
Najdalszy.
A ten lecę.
Najszybszy save chyba w historii.
Oh yeah. Nie przyszłego. Ale to nic nie zrobię. Znaczy już tą twierdzę. Nice. Można zobaczyć, czy policyjka jest zrobiona, co?
No idziemy, bo to jest też save, ten
Bo też twierdza, nie?
quick scope.
Nice shot.
Siema chłopie.
Microphone muted.
Bezpa. Palić?
To teraz jest metą? To samo.
Na razie to jest taka cisza, że jak
To samo, Rysio. Siema Marcin.
To nie.
twierdza nie była robiona, to nie wiem.
Nie, a Nony grają? Nie, nie, dzisiaj nie grają, to można oglądać.
Masz jakąś skrzynkę mody?
Microphone activated.
Proszę?
Jest, mam, znalazłem.
Miałeś jakąś skrzynkę?
Tak, miałem.
Ja znalazłem.
Dobra, to muszą być dwie białe, nie?
Jedną białą znalazłem.
Aha, no to jak ty i Daniel znaleźliście, no to wszystko.
No idziemy na Schopenhauera, no to sobie kupimy coś fajnego.
Yes, sir.
O. Ej, czemu gaz łzawiący pierwszy raz w apteczce znalazłem gaz łzawiący. Ty co?
Się zbugowało i cały czas mi pokazuje, gdzie ja zginąłem.
Ma ktoś maskę, czy nie?
Nie mam.
Ja nie.
Ja zostawiam maskę tu na środku.
Jakiś sklep gdzie jest?
Sklep gdzie jest? Tu jest Bounty.
Na Marshlandzie.
I może cofnijmy się po Bounty i później na środku.
Dobra, i tam furę mamy, no.
Microphone muted.
Tak V mocny, tak samo jak tak 56, tylko że na daleki dystans IMO tak V nie oddaje. A ja Fenek też jest potężny na... Jak komuś skleisz na bardzo blisko, to go wysyłasz do Narni, ale ja preferuję Wazniewa akurat. Ja widzę, że dzisiaj... Kompana do gierki. Tak, dzisiaj młody, bo gramy z młodym, to prawda.
Chyba na dachu.
Microphone activated.
Już do mnie strzelał z pleców, kurde.
Ty, ja bym jakąś kamizeleczkę przyjął. Nie, ktoś strzela z plecy, jakiś snajper, to był rykoszet raczej, nie ten. Jak się nam nudzi, to możemy kolejny save zrobić. Ale nie, no gdyby tu były faktycznie BSP-ki na sklepie, no to bo miałoby to sens. Nie wskoczysz. Wskoczysz czy nie wskoczysz? Dawaj.
Właśnie ja nie wiem.
A ja próbuję. Uwaga. Ha! A! No dawaj, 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 Edgar. A! <laughs>
Ja nie umiem.
To pamiętasz jak z tym helikopterem?
To było z helikopterem.
Tak, jak z tym dużym helikopterem.
O Boże, na szary
Jak tego, jak młody prowadził i ty chciałeś wskoczyć, ale nie mogłeś.
Aha, aha. To na tym moście.
Nie na moście, to było na High-Rise.
No w każdym razie ta.
Za trzecim razem wszedłem.
Ja mam, o kurczę gość, przecież ja mam duży plecak, to ja mogę jeszcze jedną brońkę sobie wziąć. Tu jest maska, jakby ktoś chciał. Money, money.
Selwa,
Money, money. Dobra, bierzemy tego auto i lecimy gdzieś, nie?
Jo.
Microphone muted.
Ten to jest lunetą na daleki widać.
Boże, ta fura też się wlecze.
Tak, widać, widać, na daleko widać. To też zależy od celownika, jak bardzo widać daną lunetę, nie?
Gabe, wysiadaj selwa.
Aha.
Microphone activated. Microphone muted.
Chimera na blisko. Ja mam zbudowany fajny build, mi się podoba, mogę pokazać zaraz.
Patrz, na policji.
Microphone activated.
On gdzieś bliżej jest, nie?
No na policyjce, tu gdzie przed chwilą byliśmy.
Dawaj, dawaj.
Ja mam uława.
A ja... A nie, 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 jedź dalej, jedź dalej, jedź dalej, jedź dalej.
Przesiadam się.
Na most, na most.
W wodzie jest.
Źle pojechaliśmy. Nie jest w wodzie.
Wyszedł już. No, był w wodzie.
Powalony, powalony. Go, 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 go. Go, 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 go. Go, go, go. Ja jak Otylia Jędrzejczak, czy tam inna pływaczka.
Podniósł się.
Nice. Jego koledzy są tu.
Mhm.
Uff. Nie chcę tego. No dobra, co my tu mamy dalej? Nic nie mamy.
Nic, ja bym jakiegoś shopa chciał zrobić, kurde.
No kurde, ale szopa
Pójdę na tą
No to.
nie ma.
stację.
No możemy iść.
Dawaj tam.
Ryski jak as fuck, ale...
Tu jeszcze robię tego, szarą strefę.
No i możemy w sumie dropa kupić, nie?
Możemy sobie dropa kupić wyjątkowo. Mamy razem 40, 50, 60... Prawie 80 tysięcy.
To co, dropa chcecie?
No, weźmy od razu perki, dlaczego nie?
No, jak mam...
Ej, w ogóle szarą strefę zrobili, nie? Tu będą teamki, mają BSP na nas. Nie wiem, czemu mam wrażenie, że zaraz z prawej strony dostanę coś.
Oni z Black Site'a tutaj nie mają bicia na tą stację.
Tam jest maska złota.
Ja już mam, ja już mam. Mogę ci Edgar zabrać albo komuś, bo mam duży plecak, to
Weź, weź.
No to ja sobie wezmę tą maskę złotą.
zaraz. No to jak... A, no jak się cofasz, to dobra.
Okej. To się czysto wydaje.
Jest UI na sklepie?
Ław. Nie.
No ja.
No, potrzebuję kogoś, kto ma więcej pieniędzy niż Edgar.
No, macie.
Mało, jeszcze 4 koła potrzebuję.
No to masz więcej, kurwa, nie mogę.
A 32, myślałem, że 36.
Może. Też mi się jakoś tak upierdzieliło.
Dawaj, dawaj.
Że
Kurwa, zaś mi to wypadło.
Pierwszy raz w życiu chyba robię loady na czwórkach, nie?
szkoda, że nie ma ława. Tak myślałem.
Kurwa, musiało tak spaść, nie?
Jeś.
Gdzie jest mój ważny? Nie denerwuj, już myślałem, że się wkurzę. Jezu. Nie mam amunicji do ważniewa? Zero? Dlaczego? Była tam skrzynka z amunicją?
Ja mam, jak coś mogę rzucić.
Jest skrzynka z zaopatrzeniem, nie?
Ja potrzebuję amunicji, bo mam zero.
To kup Gabe. Lepiej.
To ja.
Skrzynkę za na sklepie. Dwa koła jest.
Kurwa.
Ammo ci zabrałem.
No mam. Rzucać czy nie?
Tak, tak.
Dawaj, dawaj, rzuć, rzuć, bo bida jest.
No to trzymaj.
Dobra. Mów, mów, mów. Teraz musimy się gdzieś przemieścić, bo to już jest lipa straszna, co my.
To w tą stronę, no to od szarej strefy
No nie wiem, czy tego
No
nas
Black Site'a
mamy tylko cztery strefy, ale możemy sobie puszować dalej, nie musimy do nich, możemy sobie dalej pójść.
wyświetla.
Tylko znajdźcie jakąś dobrą pozycję i tyle.
Microphone muted.
Nie gram w trybie dla daltonistów.
I się w ogóle nic nie dzieje, nie?
Ostatnio grałem zrzut broni kupiłem, tylko nie wiedziałem, jak się oznacza, gdzie ma się. Ale jak, gdzie ma się ten zrzut zrobić? W jakim sensie?
Lecą na nas. Lecą na nas.
Microphone activated.
Skąd?
Od frontu, no od szarej. Macie tego bezpa?
Dawaj młody tutaj. No nie ma, nie mieliśmy bezpa żadnego.
Nie ma.
Nie było bezpa.
Aha, aha, przepraszam.
Dobra, ja podejdę na skrytkę, może znajdę.
Oni się z kimś leją.
Słowa tylko.
Broken.
One shot. Kurwa, nie widzę przez tego marka. Weźmiesz go, Daniel, usuniesz?
Ta, sorry.
Dzięki.
Łe.
Ty na klausy ty!
No,
Kurka tu.
U góra.
zaskoczył pod wami.
Pod nami?
Tak. Za murem pod wami jest.
Uważaj, Gabe, za tobą.
Wybiegł do tyłu. Tam. Zeskoczył na drogę. Na drodze był.
Jeden powalony ten. Powalony znowu jest. O kurwa góra i ktoś celuje. Na mnie.
Fuck.
Misklik.
Kolejny team na stacji.
Ta, wiem. Staram się jak mogę.
Na górze minę kasetową rozstawiam. Aha!
Twoja mina cię zabiła.
No bo wbiegł mi tutaj, ale jemu nic nie zrobiło, nie?
No ale typa też. Też go przecież powaliło chyba.
Tak?
No tak mi się wydaje. Nice.
Mój gaz, spokojnie. Jest jeszcze na górce, jest jeszcze na górce, na tym domku naprzeciwko nas u góry. Tu, nie, tutaj na tym marku.
Ta, widzę, widzę.
Dokładnie na tym marku.
Od lewej typ, tutaj gdzieś. Nie będę cię podnosił.
I na dole jeden.
Ta, u nas jest. Zabiłem kogoś.
Nad nami?
Powaliłem, tutaj pod nami ktoś jest powalony. Szukajcie go. Leży. Kolejny, kolejny.
Czyli ta górka bije, nie?
Górka bije, dobra.
Na górce cały czas, na wprost.
Dostał tą górkę. Ja mam mega mocno.
Zero ma, zero ma.
Ja już nie mam krewy, nawet nie
Jest ich więcej, jest ich więcej.
Ja mam... Chodź na górę.
Taka mam ciężko by wejść, bo on cały czas patrzy na mnie.
Kurwa mać, niedobrze. Moment, moment, ja puszczam na lot teraz.
Masz, Daniel, jakiś ciekawy?
Nie, już się, ale w środku.
To wycofajmy może.
Czekaj, ja puszczę na lot tylko.
Ta, trzeba cofkę grać.
Trzymaj kewy.
Dobra, chodź na razie do wody.
Tylko pod wodą cały czas, bo tutaj będzie lipa. Mam dwa kewy, Gabe. Zaraz ci dam.
Dobra, czy?
Ja mam w plecaku 15, także... Nie, 11.
Dobra. Trzeba tu grać wzdłuż lasu. Lasu.
Dawaj, dawaj. No bierzesz te kewy.
Wyrzuciłeś jakieś. To ja wezmę, zaraz ci oddam. Ładuję RPK?
Typ, typ.
Microphone muted. Microphone activated.
Akimbo po lewej. Za tym budynkiem gdzieś jest.
To widzę, widzę. Po stunie, po stunie.
Dobra, ucieczka jest. Młody.
Co?
Nie jest po stunie.
Ucieczka będzie zaraz.
Ta.
Dobra.
Gdzieś jest. Okej, srakimpo.
Dobra, idę zobaczyć, czy jest bez.
Tutaj masz młody tego. RPK.
Mhm.
Szybko bezpa trzeba palić w ogóle i spierdalamy. Idę po kewy. Okej.
Kurwa, tu jest raz, dwa.
Kupię to.
Ja wziąłem skrzynkę z kewami.
My musimy
Ja też wziąłem, ja też wziąłem.
Tu jeszcze na plecach macie, nie?
zająć.
Tak, tutaj masz RPK młody.
Masz od lewej ile typa. Musimy zająć coś przed nami.
Wylądowałeś, masz kamce ci dam jeszcze. I on miał kimbo.
Oni nas jadą.
Trzymaj młody.
Nie, to są lotki.
Ej, oni to nie są lotki chyba, nie? Czy nie?
To są lotki, to są lotki.
Lotki, lotki.
Te co są za nami?
Tak.
Alright.
A ci za nami to nie wiem.
A możemy też prawą przytrzymać, mamy dwóch.
Nie, ci za nami?
Nie, ci za nami nie.
Ci za nami nie! Już patrzą na nas, patrzą na nas.
Na sklepie.
Hangar.
Ant tų bokštų.
Bez kewu jeden. Wejtka obok ciebie. Kurwa, nie chciałem smoka przez przypadek.
Wiem, jak go widziałem.
Jeden po flashu.
No.
Jeden od prawej.
To drugi
Podnieś
Leży, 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 leży.
No jest.
Tu rzeczy są jak coś. Młody, masz maskę żółtą?
Mam.
Ale go spruli.
Selwa jeszcze mam dla ciebie.
Trzeba grać domki.
Ja też mam jednego selwa w zanadrzu.
Ja tylko do szturmu jeszcze
Ej, ktoś bije, ktoś bije?
No przede mną domek.
potrzebuję.
Mhm.
Ej, ja nie mam, nie założyłem kewów, czekajcie. Który domek, babe?
Oni mnie będą jechać, już co tam.
Na wprost.
Tak jak patrzysz na wprost, no.
Tam, no.
Ciężko mi zaznaczyć teraz.
I od lewej jeszcze.
Zero miał.
Okrąża cię młody.
Kurwa. Powalony ten z dachu jest.
Ej, zeskoczył jakiś.
Idę do młodego.
Chcecie smoka, żeby skrosować? Jest dach. Zero ma, powalony na dachu.
Który?
Kurwa, nie dam namiotu, bo ja pierdolę.
Tu.
Tu jest.
Widzę.
Podnoś się, Edgar, śmiało.
Powalony.
Ktoś biega jeszcze w środku obok mnie.
Tak. Biegnie do ciebie, Edgar, biegnie do ciebie. Zero ma, dobra.
O ja.
Leży. Ładuje.
W środku tu jest jeszcze.
Okej.
Na piętrze.
Ta, widzę, widzę. Zero ma.
Podbity.
No.
Leży, leży. Wipe.
Potrzebuję ammo do PM-a.
Dam jakieś kawy, muszę komuś zgarnąć.
Ja mam dużo kewów, mam mnóstwo kewów, naprawdę, mogę się podzielić zaraz.
Róbcie.
Rzucam skrzynkę, bo nie mam tych, nie mam ammo.
Możesz mi rzucić, Daniel, coś, bo oni nie mieli.
No i kurwa, i znikł ten RPK, no czemu tak się dzieje, nie?
No, kewy zniknęły, nie? Kurwa!
A moje smoki zniknęły. A, świetnie.
No. Smoki zniknęły, kewy zniknęły.
Chyba dobra. Siema Damian. Ej, tu jest drop obok nas, możemy sobie dropa wziąć.
Ale, no to ty możesz, bo my mamy perk jeszcze. Patrzcie prawą stronę cały czas.
Wchodzimy na górkę.
Tak, tylko patrzcie prawą stronę.
11 osób zostało.
Co?
No. Cztery teamy. Z lewej strony się wykupili, będą szli przez rzekę. A nas interesuje najbardziej tutaj ta górka.
Gdzie jest ta broń? Zniknęła.
Chłopy.
Tam też biega.
Po białe.
Dole ma...
Gdzie?
Niemieckich.
Zajebiście.
Powaliliście go?
Tak.
A to przecież przed chwilą odkryliście, że znikają rzeczy, to...
No ale musiałem wziąć tak.
No dobra, ale wiesz, domek potwierdzony.
Biją właśnie z tej strony, ten tam. Nice. Na tym domku.
Ty masz trzy bronie, Daniel.
Wiesz, nie.
Jeden do.
No dobra, nieważne.
Powalony.
Nice, nice, nice.
Tak zniknie.
Zero ma, dobity prawie. Dobity, dobity. Ja będę snajpić cały czas.
Jeszcze jeden tam jest.
Możecie puszować jeden za górką. Podnosić, znaczy... O kurwa. Za górką. Poszedł za górkę, puszujemy go.
Tam...
Mam takie gówno bronie teraz.
Co potrzebujesz, Gabe?
Nie widzę, czekaj, reload robię.
Nie, nawet nie ma co rzucać, wiesz, bo i tak zniknie.
Nie no, jak patrzysz na tą broń, to nie zniknie.
Rzuciłem z loadoutu i od razu zniknęła.
No bo nie patrzyłeś na nią.
<laughs> Kurwa, jakie głupoty. Leży tu coś po nim.
On tu gdzieś jest, on tutaj, on tu jest.
A w tym domku, na domku też byli, nie?
Tak jest, dobra.
Dobra, my tu mamy, wiesz.
Tu jest jeszcze złota maska w środku, 68.
Bierz się, no.
Chcemy podejść ten domek?
Dobra.
A jest tam na 100% ktoś?
Tam chłop musi być, no musi gdzieś tu być.
Nie no.
Nie ma.
No nie ma.
Kurwa maska.
Dobra, i my mamy najlepszą pozycję, nie?
On... Tak, ale on tu jest, na pewno. Musi gdzieś.
Odznaczcie te sklepy, jak możecie.
Ja to nie są moje marki.
Żółty i fioletowy.
Albo jest pod nami też. Tu chłop.
Ta.
Pobiały. Nalot na nas.
Mhm.
Górka przed nami, młody.
No. Kewuję.
Jest, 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 jest.
Spoko, mamy i tak dalej dobrą pozycję.
Ej, trzeba spuszować tą górkę.
No, pasowało to.
Dwóch tam jest.
Ze skawów? Zeskoczyli.
Ta. No i zajebiście dali pozycję.
Nie no, młody, wracaj, wracaj.
No
Oni i tak
Zeskoczyli.
spokojnie, spokojnie, spokojnie.
strefy nie mają. Ja przetestuję ten domek.
Trzymaj młody, ja też ten domek gram. Nie, to jest...
Nie no, ja sprawdzam, czy tu nic nie ma, nie?
Nie mogę się skawować.
Tu są. Jest tam cały czas za budynkiem z maską.
Tam, mam.
Macie tego wiercące?
Zero ma. Powalony jest.
Hol vannak?
Gdzieś w smoku jest powalony.
O co pytałeś, Daniel? Bo nie słyszałem.
Twierdza powalony tu, powalony tu.
Jézusom, ember, mi a fasz?
Gdzie tu?
Na ten czerwonym marku.
Mhm.
I jeden jest dalej, za tym murem, za tym murem, uważajcie.
Nem meg sem merek mozdulni, te mi van itt?
Za dalszym murem jest chłop. Edgar za tobą, Edgar za tobą, za murem.
Lol.
GG's. Pięknie. Zagrana gra perfekcyjnie.
Się tam podnoszą, ja im kasetówkę wrzuciłem przez okno.
<laughs> Ale się musieli wkurzyć. GG's, GG's team. Gierka zagrana perfekcyjnie, naprawdę.
Pięknie, super.
Super. Let's fucking go! Także pierwszą gierkę czat? Do gułagu wysyłamy wszystkich. Szklana, zrobić jakiś odcinek na temat systemów graficznych pod i daleko. Oczywiście, Szklana, specjalnie dla ciebie to zrobię. GG's chat, GG's! Can I have a fucking GG's in the chat, please? Lecimy. Pierwsza gra, pierwszy win. Może jutro zrobię jakiś live z widzami?
Ze dwóch.